Elo, się w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jestem już pod łaźnią na 85 i zaraz się wbijemy. Jest dopiero 21:03, więc wezmę, zastopuję i jak będzie jakaś walka, to wznowię i już tak puszczę na całość, jak już będzie tam pod koniec i więcej ludzi. Dobra, może tutaj jeszcze sobie ubijemy diama, jeśli się uda oczywiście. O nie, ma taki sam out, tak nie może być. Zmieniam. Jeszcze sówka. Co to ma być, że się biją z 5 kratek? Właśnie zawsze mnie to denerwuje, uciekam przed kimś i mnie walą z 10 kratek, ja kogoś gonię i nie mogę go walnąć nawet jak jest obok. O, diamuś padł. Dobra, to więc teraz zastopujemy, jak będzie jakaś walka, to wznowię. No dobra, ktoś bił, to sobie go zaraz złapiemy. No kurwa, wypierdalaj. Ja jebie. No dobra, wbił ktoś. Teraz kurwa go złapać, to jest po prostu w dupie się nie mieści. No i kurwa, co to jest? Pierdolone kurwa, dobra, mamy go. Widzę, że na razie lekko idzie w sumie jak z każdym palem. Pierwszy raz w ogóle widzę taki nick. <clears throat> Dobra, też na takich gorszych nie będę wznawiał filmu, żeby to nie trwało za długo, bo znowu mi się będzie renderowało pół dnia, więc ubijam sobie jeszcze jego i jak będzie więcej osób albo jakaś walka, to sobie włączę filmik. Dobra. Stopuję albo jeszcze tego maga. Po co?
Podwójny ratun chyba miał. Jeszcze leka. Dobra. O. Ktoś mnie walnął. Tancek, 5 legend. Truta. Zobaczymy. A, lekko. Króciutko z nim. No dobra, nikogo nie ma, więc zatrzymuję film. Dobra, tutaj ktoś wszedł nieznany, więc sobie zaraz... Kurwa mać, no mój, no ja pierdolę, dobra. To robimy sobie cięcie już. Dobra, tam coś robiłem na Facebooku, więc nie zauważyłem, że mam pierwszą walkę i się trochę wkurwiłem, bo nie taki był plan. A jako, że to jest łowca, full legi, małuczek z Konga, to może być problem, ale na razie idzie dobrze. A raczej już nie będę ten... Kurwa. Robił cięcia, tylko już do końca, bo już 21:25, więc... Dobra, wygrałem. Ale i tak ma u mnie minus. Albo dobra, zrobimy sobie jeszcze cięcie. Dobra, myślę, że już sobie będziemy nagrywać na bieżąco, bo tu... No ładnie. Bo tu tyle typów już biega, jak widzicie. Jest tu chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 20 typa ze mną. Teraz ma pretensje, bo sam walił.
Urana wcześniej walczyłem z nim, to ani razu nie wygrał, ale teraz jak widzę na łaźni jak zwykle fart. O, dotyk. Kolejny, dobra. To już chyba przesądzone. Ale to nigdy nic nie wiadomo. Ktoś tu dobija? Nie. Kurwa, wbiegasz mi pod nogi. Jak się kurwa pół osób to ludzie z klanu, to chyba można przewidzieć taką sytuację. Dobra. Kogoś walimy czy czekamy? Poczekamy sobie. Pretensje mają, że mnie biją i potem padają. <clears throat> Jak tak teraz patrzę, to sam mój klan prawie został z tych takich lepszych. O ile ci popadają zaraz.
Tak się zastanawiam, czy nie walnąć sobie krwawego. Ale jak mu się powarci, to będzie po łaźni. Ale z drugiej strony nie chcę się przedłużyć filmiku, więc chyba sobie go walniemy. Tylko znowu, żeby mnie x-nął jakiegoś z mojego klanu. Wali się z kimś, nie wiem z kim. Pff. Nie wiem, nie wiem. <clears throat> Lipa trochę, że sam klan, bo nie ma kogo atakować. Ale w sumie jakbym walnął jednego, to chyba nic by się nie stało. Tylko kogo tutaj? Dobra, i tak na każdego przyjdzie czas, więc bijam z... Teraz będzie przedłużał. Może nie, może tak. Dłużej, kurwa mać. Dobra, zastopujemy i włączę, jak już będzie końcówka walki. Dobra, 17%. Ratunek i już zaraz koniec walki. No, jeszcze.
Dobra. O, klawy. <clears throat> No oczywiście combo na wjeździe. No i oczywiście tradycyjny dotyk. Nie zdziwiło mnie to jakoś. I lecimy z nim. Co on tam miał? Ogólnie beka, że trop niszczy mi mniej pancerza niż ja niszczę jemu. Kurwa, co to się dzieje? Co to się dzieje? Już ratuj, to się po prostu nie mieści w głowie. Mam nadzieję, że jakiś dotyk mi zaraz wejdzie. Dobra, mamy to. Przebiłem mu chyba or. Chyba tak. Dobra, zastopuję sobie, bo to już filmik coraz dłuższy, a mi się znowu będzie renderować, nie chcę, żeby za długo. Dobra, już tutaj jest półfinał, więc walczę sobie z Romusiową. Tamtki sobie zawalczą razem i zaraz będziemy sobie walczyć finał. No kurwa, jeszcze się nie biją, no.
Ogólnie zauważyłem, jakoś tak rzadko mi teraz dotyki wchodzą. Co on ma za łuk, jak ma przerzucanie energii? O, dotyk. Pierwszy chyba na razie. A nie, wszedł przy 100%. Trzeci. No ale za dużo mi to nie dał. 11%. No dobra. No ci się jeszcze nie biją, no kurwa. Dobra, poczekam teraz, zastopuję na koniec ich walki i już będzie. Dobra, diabeł wygrał, więc już została ostatnia finałowa walka. Niech bije. Dobra, lecimy. Klątwa. Głęboka. Jak myślę, że jak dojdzie do 2000, to głęboka rana to już po mnie. Ale na razie jest w miarę optymalnie. Co tam wlazło? Cebek, słomki. No i 1200 głębokiej to już jest lipa. Ale dobrze, że mam jeszcze ratunek. I... A, jeszcze musiał zrobić unik. Jak teraz mi przebije ten ratun. Dobra. Ostatni hit. I mamy właśnie. Kolejna, drugi raz pod rząd. Odbieramy sobie nagrodę, bo tu nie ma na co czekać. No i dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam oczywiście cały klan i wszystkich, z którymi walczyłem. I do kolejnego odcinka. Elo.